Przedstawiamy, w jaki sposób zarządzać licencjami produktów oprogramowania firmy TRUMPF w systemie licencjonowania W I B U obowiązującym od roku dwa tysiące osiemnastego. Na potrzeby zarządzania licencją z firmy TRUMPF przy zakupie oprogramowania otrzymuje się tak zwany bilet do zarządzania licencją. Jest to bilet, który jest niezbędny do tego, żeby wykonywać wszelkiego rodzaju operacje na licencjach i należy dbać o dostępność tego biletu i również, e, ograniczony zakres dostępu do tego biletu. Powinien być w zasadzie ten bilet zarządzany przez, e, upoważnione osoby, najczęściej z działu I T. Za pomocą tego biletu, który na czas wykonywania prezentowanych operacji skopiuję sobie do schowka, potrzebne jest pro-, oprogramowanie do zarządzania licencjami, które wraz z instalacją oprogramowania TruTops pojawia się w menu TRUMPF i nazywa się TrumpfLicenseExpert. Jak każdy program, który służy do zarządzania, najlepiej jest go uruchomić w trybie jako administrator i pojawia się okno programu TrumpfLicenseExpert. Komputer, na którym w tej chwili prowadzimy operację, ma być w sieci lokalnej komputerem pełniącym funkcję serwera licencji oprogramowania TRUMPF, czyli innymi słowy ma udostępniać sobie i również innym komputerom dostępne licencje. Aby tak się stało, przede wszystkim w zarządzaniu licencjami wprowadzamy na, ten, na tym komputerze bilet do zarządzania licencją, zapisujemy go i następnie naciskamy przycisk Aktywuj, zwróć. Przed naciśnięciem tego przycisku uprzejmie prosimy, aby upewnić się, czy komputer ma dostęp do sieci internet A jeżeli wymaga to podania hasła, to ja podam swoje hasło w tej chwili poza ekranem i uzyskałem dostęp do internetu. To jest warunek, który jest konieczny do tego, aby na komputerze, na którym w tej chwili wykonuję operację aktywacji licencji, móc operację wykonać. Na czas aktywacji potrzebny jest dostęp do sieci i do serwera firmy TRUMPF poprzez sieć internet, który na podstawie wprowadzonego biletu wyświetli informacje, jakie na tym bilecie mamy licencje dostępne, ile ich możemy aktywować. I na tym portalu naciskamy w tym przypadku przycisk Activate i mamy możliwość dokonania wyboru, na jakim medium, na jakim nośniku chcemy przeprowadzić aktywację licencji. Standardowo możliwe jest wykonanie aktywacji na twardym dysku komputera. To jest opcja po prawej stronie. Opcja po lewej stronie jest to aktywacja na specjalnym kluczu U S B, który jest niezbędny w przypadku, kiedy serwerem licencji ma być tak zwana maszyna wirtualna, która korzysta z klucza jako nośnika licencji. W przypadku, kiedy maszyna wirtualna w naszej sieci migruje, na przykład między różnymi hostami, między różnymi komputerami, wówczas zaleca się zakupienie w firmie TRUMPF sprzętowego serwera kluczy, który niezależnie od tego, gdzie maszyna wirtualna, na jakim komputerze w danym momencie maszyna wirtualna jest uruchomiona, serwer wirtualny jest uruchomiony, będzie dla tego serwera poprzez swój adres I P cały czas dostępny. W tym przypadku prowadzimy aktywację na zwykłym komputerze, na tak zwanej maszynie realnej, w związku z czym wybieramy drugą opcję I w tym momencie mamy możliwość poprzez edycję zawartości białych pól określić, które z dostępnych licencji chcielibyśmy na tym komputerze aktywować. Zalecamy, aby aktywować wszystkie licencje na jednym serwerze licencji, gdyż ułatwi to potem administrowanie tymi licencjami. Istnieje możliwość oczywiście rozdzielenia licencji na więcej niż jeden serwer licencji i wtedy po prostu modyfikując zawartości tych pól decydujemy, ile z puli dostępnych licencji na każdy z modułów oprogramowania TruTops lub TruTops Boost lub TruTops Fab lub TruTops Calculate będziemy aktywować. W momencie, kiedy decydujemy się na aktywację wszystkiego, nic nie modyfikujemy, naciskamy przycisk Activate. W tym momencie nasz komputer łączy się z serwerem aktywacyjnym, który jest gdzieś daleko. Wysyła do niego nasz bilet i w odpowiedzi otrzymuje licencje, które zapisuje w wydzielonym obszarze twardego dysku naszego komputera, który będzie nazywany kontenerem na cele zapisania licencji. Naciskamy przycisk OK. Przeglądarkę możemy przesunąć. Natomiast w naszym programie TrumpfLicenseExpert w zakładce licencje, moje licencje, możemy sprawdzić, jakie licencje zostały na tym komputerze aktywowane. Aby ten, ten komputer pełnił w sieci lokalnej funkcję serwera licencji, w zakładce Ustawienia i diagnostyka, Ustawienia, upewniamy się, że komputer ma ustawioną opcję Skonfiguruj ten komputer jako serwer licencji. Zwracamy uwagę na wskazówkę, która jest bardzo istotna. Otóż ważne jest, aby port dwadzieścia dwa trzysta pięćdziesiąt był udostępniony na serwerze do komunikacji T C P i U D P. Konfiguracji tego ruchu dokonuje się w ustawieniach zapory systemu Windows lub ustawieniach zapory programu antywirusowego. W momencie, kiedy by nie była licencja udostępniana w sieci, wówczas trzeba te ustawienia sprawdzić i ewentualne wyjątki w ustawieniach zapory zdefiniować.
W momencie, kiedy dokonaliśmy aktywacji licencji, bezpieczną rzeczą jest, jeżeli nie jest to komputer, do którego dostęp jest limitowany, wejść w licencję, zarządzanie licencjami i w tym momencie usunąć z pola bilet kod naszego biletu. Usuwamy w tym momencie nasz bilet. On był tylko potrzebny na moment aktywacji licencji. Nie zmienia to faktu, że licencje nadal na komputerze aktywne są. Natomiast dzięki temu zabiegowi nasz bilet nigdzie dla nikogo postronnego nie będzie widoczny. Zajmijmy się teraz drugim komputerem. Przy czym zanim wyświetlimy drugi komputer, to się, ten drugi komputer nazywa się P C trzydzieści siedem zero zero czterdzieści sześć. Sprawdźmy, jak się nazywa nasz komputer, na którym przeprowadziliśmy aktywację licencji P C trzydzieści siedem zero zero czterdzieści cztery. Nazwę komputera możemy <laughs> również odczytać w programie TrumpfLicenseExpert. Tu jest podana nazwa komputera, który pełni funkcję serwera licencji. <clears throat> W związku z czym wracamy do komputera, który będzie klientem licencji. Na kliencie licencji, podobnie jak na serwerze, zakładamy, że mamy zainstalowane oprogramowanie firmy TRUMPF i również w menu Start, wszystkie programy, mamy do dyspozycji program TrumpfLicenseExpert, który również uruchamiamy w trybie jako administrator. I sprawdzamy teraz w programie TrumpfLicenseExpert, czy ten komputer ma w tej chwili dostęp do licencji. Jest wyświetlony brak dostępu do licencji. Idziemy do ustawienia i diagnostyka i w zakładce ustawienia sprawdzamy, że no, ten komputer nie ma być serwerem licencji, on ma być klientem licencji i w polu poniżej tej opcji wpisujemy nazwę serwera licencji. W tym przypadku naszym serwerem licencji jest komputer P C trzydzieści siedem zero zero czterdzieści cztery. Naciskamy przycisk Zapisz.
A następnie w zakładce Licencje naciskamy przycisk Odśwież. I w tym momencie pojawia się informacja, że komputer P C trzydzieści siedem zero zero czterdzieści cztery udostępnia aktywowane na nim licencje na produkty oprogramowania oraz maszyny, które za pomocą tych opro-, tych produktów oprogramowania można programować. Bardzo istotna jest i interesująca kolumna, która się nazywa Zajęta. Otóż w tej kolumnie system będzie wyświetlał informację, ile licencji z dostępnej puli jest już przez klientów w sieci wykorzystywane. Co więcej, w ostatniej kolumnie używana przez będzie również można podejrzeć, jaki komputer, ewentualnie jaki użytkownik określonej licencji używa i można się na przykład z nim skomunikować, czy na przykład przy ograniczonej ilości licencji nie chciałby na jakiś czas zakończyć pracę w swoim oprogramowaniu i na przykład pozwolić popracować nam. W sytuacji, w której istniałaby potrzeba dokonania przeniesienia licencji na inny komputer, wykonujemy operację na tym komputerze, który jest naszym serwerem licencji. Aby móc wykonać jakiekolwiek operacje na licencji, musimy w ustawieniach i diagnostyce, nie w zakładce licencje, zarządzanie licencjami, wkleić nasz bilet. Spróbujemy, może mam ten bilet jeszcze w schowku. Zapisuję go. Jeżeli teraz będę chciał wykonać operację zwrotu licencji, w zarządzaniu licencjami idę do funkcji aktywuj zwróć. Proszę zwrócić uwagę, że w momencie, kiedy mam wpisany bilet, to numer tego biletu również się pojawia w stopce okienka TrumpfLicenseExpert. Naciskam przycisk aktywuj zwróć i w przeglądarce Pojawia się widok moich licencji. Natomiast na tych licencjach mogę wykonać teraz tylko i wyłącznie operację rehost, czyli innymi słowy zwrot zwrotu licencji na serwer aktywacyjny. Naciskam rehost. Sprawdzam, czy chcę dokonać zwrotu wszystkich licencji. Mógłbym na przykład dokonywać tylko zwrotu niektórych z nich. Na przykład wtedy, kiedy bym na tym komputerze, na którym w tej chwili działał, chciał zostawić tylko ograniczoną ilość licencji, na przykład wysłać na serwer aktywacyjny pozostałe celem aktywacji na innym komputerze. Natomiast my w tej chwili po prostu te licencje deaktywujemy. Następuje komunikacja przez internet z serwerem aktywacyjnym i wynikiem tego działania będzie sprawdzenie, możliwość sprawdzenia w zakładce licencje, moje licencje, że w tym momencie tych licencji już nie ma. Co więcej, jeżeli wrócę do komputera, który jest klientem licencji i wykonam operację odśwież w programie TrumpfLicenseExpert, którego w tym czasie jeszcze nie zamykałem, w tym momencie tych licencji również nie będzie. Nie ma żadnego problemu. Ja mogę teraz wejść na tym komputerze w ustawienia i diagnostykę, powiedzieć, że ten komputer ma pełnić funkcję serwera licencji. W zakładce licencje, zarządzanie licencjami wprowadzam bilet aktywacyjny, zapisuję go i całą historię powtarzam od początku. W przypadku pytań lub problemów prosimy o kontakt. Przed kontaktem proszę upewnić się, że zapoznaliście się Państwo nie tylko z instrukcją zarządzania licencją, ale obejrzeliście również od początku do końca ten film. Ale jeżeli nadal nic się nie będzie udawało, oczywiście prosimy o kontakt na adres tops małpa p l kropka trumpf kropka com. Chętnie Państwu pomożemy. Dziękuję.